Przy bulwarze Dunikowskiego we Wrocławiu stanęła wystawa plenerowa pod tytułem Oblicza Odry, która powstała dzięki współpracy studentów kierunku Historia w przestrzeni publicznej Uniwersytetu Wrocławskiego i Centrum Historii Zajezdnia. Składa ona się z szesnastu plansz, które prezentują różne oblicza Odry. Dzięki niej możemy poznać głębiej tą tajemniczą rzekę.
Odra to element, ważny element gospodarczy. Ważny element gospodarczy, bo tutaj łowiono ryby, tutaj również były różnego rodzaju uprawy rolnicze, ale nie tylko. Odra to, proszę Państwa, również energetyka.
W ramach y, po prostu studiów mamy projekt specjalizacyjny i tutaj w ramach tego projektu zostało nam y, y, zaproponowane po prostu wymyślenie, jak ten projekt mógłby wyglądać, co byśmy chcieli zrobić. Się zrodziło pytanie na temat tematu, no i doktor Kucharski nam e, zaproponował po prostu Odrę.
Skupiliśmy się tutaj, jeżeli mogę tak opowiedzieć, skupiliśmy się na e, takiej stronie typowo przyrodniczej, czyli odrzańskiej, e, faunie i florze, o, ogólnie o Odrze jako o rzece, ale odnaleźliśmy także takie tematy jak Odra jako marka, Odra e, jako granica, czy polityka na, rzeki Odry, na rzece Odrze, e, więc uważam, że udało nam się spojrzeć na nią z różnych perspektyw.
Sam temat Odry jest dość ciekawy, bo my tak naprawdę kojarzymy Odrę jako rzekę, a okazuje się, że tak naprawdę to nie jest tylko rzeka, e, tylko to jest e, i propaganda, i desygnaty, i dużo, dużo więcej, tak?
Ten projekt jest efektem fantastycznej współpracy między Uniwersytetem Wrocławskim a Ośrodkiem Pamięć i Przyszłość, gdzie mamy z jednej strony uniwersytet, instytucję naukową, akademicką, z drugiej strony instytucję kultury. I dwie te instytucje dają właśnie przy takich projektach to, co jest ich mocną stroną, tak? Czyli dostarczamy wiedzę o przeszłości szerokiemu społeczeństwu dzięki takim projektom.
Ja się bardzo cieszę przede wszystkim z tego, że jest to kolejny przykład, ta wystawa, nowego spojrzenia na dydaktykę, że mamy tu kolejny raz projekt, że mamy myślenie projektowe, że kolejny raz nasi studenci nie tylko tworzą coś w zaciszu swoich klas, ale też oferują coś społeczeństwu, że te badania, które wykonują, ta edukacja, która się dzieje, przynosi tak wspaniały efekt dla wszystkich. Jest to element tej dydaktyki, którą najchętniej widziałbym na Uniwersytecie Badawczym, jakim chce być Uniwersytet Wrocławski.
Wystawa będzie dostępna dla mieszkańców przy bulwarze Dunikowskiego we Wrocławiu do dwudziestego pierwszego lutego. Później zostanie przeniesiona do Centrum Historii Zajezdnia. Nina Jewtuszenko, Echo dwadzieścia cztery.